W Centrum Terapii Dialog priorytetem jest, aby każdy pacjent chorujący nawet w nietypowy sposób lub nie reagujący na standardowe leczenie otrzymał właściwą pomoc.
Właśnie taką pomoc otrzymują pacjenci w specjalistycznych poradniach, w których psychiatrzy, eksperci w wąskich dziedzinach pomagają im rozwiązać nawet najtrudniejsze problemy z ich zdrowiem psychicznym.
Na świecie stale prowadzone są badania nad zaburzeniami snu, przede wszystkim bezsennością, i aktualizowane najnowsze wytyczne postępowania w leczeniu zaburzeń snu i bezsenności. W poradni zaburzeń snu staramy się dbać o to, aby właśnie te wytyczne wprowadzać w praktyce, ale także edukować pacjentów na ich temat, prowadząc webinary i wydając rozmaite broszury dotyczące ich problemów zdrowotnych.
Żeby skutecznie pomagać osobom z A D H D, trzeba najpierw postawić właściwą diagnozę. Objawy, które występują w A D H D, wymagają dokładnego różnicowania, ponieważ często przypominają albo nakładają się na objawy innych zaburzeń psychicznych. Praca w poradni, gdzie spotykamy bardzo wielu pacjentów z tym problemem, pozwala nam gromadzić specjalistyczną wiedzę, zdobywać bardzo szczegółowe doświadczenie i dzięki temu możemy bardziej skutecznie, bardziej dokładnie stawiać takie diagnozy i pomagać naszym pacjentom.
Dzięki istnieniu poradni jesteśmy w stanie odpowiadać na potrzeby szczególnych, wrażliwych grup pacjentów, w tym na przykład pacjentów L G B T.
W poradni uzależnień mamy zespół bardzo doświadczonych specjalistów. Każdy z nich specjalizuje się w różnych jeszcze poddziedzinach tej części medycyny, w związku z czym jesteśmy w stanie postawić na tyle dokładną diagnozę, aby dobrać jak najlepiej leczenie do danego pacjenta.
W poradni cały czas śledzimy publikacje i uczestniczymy w konferencjach międzynarodowych, żeby wiedzieć, jak najbezpieczniej leczyć kobiety w ciąży i w połogu.
Psychiatria jako dziedzina medycyny rozwija się bardzo dynamicznie. W tej chwili już nie mówimy o ogólnie psychiatrii, ale mówimy o takich podspecjalizacjach, jak na przykład suicydologia, jak na przykład zaburzenia lękowe, jak A D H D, jak zaburzenia odżywiania. To jest bardzo istotne, dlatego że w ten sposób możemy lepiej, precyzyjniej i wydajniej pomagać naszym pacjentom.